Ostatnie tygodnie, no to taki sezon mocno zimowy i też związany z premierą książki Wima Hofa, metoda Wima Hofa. I możecie na moich materiałach zobaczyć dużo Osmana, który w gaciach włazi do zimnej wody i mówi: oh, ale jest super. No bo to jest super, ale to też nie jest dla każdego, no bo mam sporo pytań, po co to robię? Jakie są tego zalety? No to odpowiedź będzie prosta. Weź sobie jako wyzwanie tegoroczne raz, raz potestuj i sprawdź, jak to jest wejść do tej zimnej wody. To może być prysznic, to może być wejście w ramach grupy morsującej w Twoim regionie. Na pewno jak sobie piszesz w Google morsy, nazwa Twojej miejscowości, znajdziesz grupę, która Cię zaopiekuje i powie, co masz zrobić, żeby pierwsze wejście zrobić i przeżyć i mieć z tego frajdę. I co mi to daje? Dużo na poziomie satysfakcji endorfin. Jeżeli wcześniej nie morsowałeś, to gwarantuję Ci to, że to będzie Twoje duże zaskoczenie, że po takim wejściu i wyjściu można czuć ogromnie dużo endorfin, podekscytowania. I wręcz można tak dziko, szaleńczo cieszyć się na kolejną przygodę, jaką może być wejście do takiej wody. Książka Wima Hofa też jest ciekawostką pod kątem hitu przedsprzedażowego. Po raz pierwszy w historii osmpower zdarzyło się, że zamówiliśmy drugi nakład książki, zanim pierwszy nakład książki przyszedł do nas do magazynu. Innymi słowy, zamówiliśmy palety książek, one nas jeszcze nie przyjechały, my już to sprzedaliśmy i zamówiliśmy kolejny nakład książek po to, żeby nie opóźniać drugiej fali zamówień, żeby szybko do klientów to dostarczać. I jest to dla mnie też fenomen, jak łatwo ta książka się sprzedaje. To pokazuje też to trend, że sporo osób idzie w kierunku wzrostu szukania takich bezpiecznych, bo nie wymagających żadnych suplementów, czy lekarstw, czy jakichś dziwnych diet, eksperymentów, tylko oddychanie, zimno i trochę medytacji. I na moim Facebooku w ogóle wydaje mi się, że każdy morsuje, no bo będąc aktywnym w tych grupach morsujących czy Wim Hofowych, widzę cały czas ludzi, którzy wskakują do wody, nurkują, morsują, oddychają i dbają o to, żeby tą odporność swoją podnosić, także to jest sezon na pewno Wim Hofowy. Dużo osób, która kupuje tę książkę, kupuje również ten idealny pakiet kolejnych trzech pozycji stricte takich dotyczących ekspozycji na zimno, czyli Scott Carney, Co nas nie zabije, Klin, Scott Carney i Droga IceMana, Droga Wima Hofa. Natomiast to jest jedyna książka napisana przez Wim Hof, która opisuje kompleks narzędzi i też sporo pytań widzę, czy na przykład ta książka nie jest powtórzeniem z tych książek i mówię, nie, wręcz przeciwnie, to jest pierwsza Biblia tak kompleksowo napisana, żeby można było z metody Wima Hofa łatwo, bezpiecznie w warunkach domowych, ale też niedomowych korzystać. No i to jest pierwsza myśl do tego vloga. Druga myśl, jak sobie łażę w tych lasach, jeziorach, To spadają na mnie takie złote myśli. I złota myśl była wczoraj taka, że ludzie bardzo boją się pokazywać swojej twarzy w swoim biznesie. I też to widzę jako klient, znaczy mam dużo wiadomości prywatnych na Instagramie, tam hej, polecamy Ci produkt ABCD. No to moja odpowiedź zawsze jest spadaj. Nie, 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 nie spadaj. Moja odpowiedź zawsze jest z kim piszę, kto jest po drugiej stronie. I wiecie, że ludzie boją się powiedzieć, że tam po drugiej stronie jest Tomek Kowalski z firmy ABCD i tam widzieliśmy na przykład, że nie wiem, że morsujesz, więc pomyśleliśmy, że podeślemy Ci kod rabatowy na takie kostiumy ręcznikowe dla morsów, żeby można było się fajnie po takim wyjściu z wody ogrzać i wytrzeć. I myślę sobie, namierzyli właściwego klienta, napisać jedną wiadomość, a to czym przegrywają, to boją się napisać, hej, tutaj Kasia z firmy ABCD, która takie rzeczy sprzedaje. I w mojej ocenie, jak sobie w tych lasach łaziłem, rozmyślałem, to wychodzi mi, że ludzie boją się, że jak otrzymają odmowę, to będzie odmowa osobista, to znaczy, że ktoś odmówił Tomkowi, a nie firmie tam producent ręczników ABCD. Bo łatwiej jest się z tego dysocjować. Znaczy, nie łączę się z odmową, która przyszła do firmy, ale łączę się z odmową, która przyszła do mnie jako do Marcina. Ale ma też to ogromnie dużo wartości. Znaczy, dla tych, którzy pokazują swoje gęby, czy ja, Mirek Burnejko, nawet Rafał Mazur, który swojej buzi nie pokazuje, to i tak swoją buzię pokazuje, bo wiecie, że Rafał Mazur to jest Rafał Mazur w swoich materiałach, powoduje, że ludzie u nas kupują i kupują z większym zaufaniem, no bo wiedzą, kto po tej drugiej stronie jest. Ja często otrzymuję pytania, hej Marcin, zapakowałeś moją paczkę, albo hej Marcin, czy możesz do paczki jakąś jeszcze książkę dorzucić, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Ludzie nie kumają, że osmpower to są tysiące paczek, są dziesiątki tysięcy paczek wysyłane do klientów i ja tymi rączkami paczek nie wysyłam. Nawet te książki, jakie tu widzicie na regale za mną, to są książki, po które ja musiałem sam do swojego magazynu złożyć zamówienie, żeby mi je do domu przysłali. Ja ich nie pakuję sam, ale super jest to, że mamy taką więź, która powoduje, że jest tak osobista firma. Że ta twarz Marcin Osman powoduje, że wy wiecie, że te książki są fajne, sprawdzone, dobrze zapakowane, na czas będą, że co innego jeszcze można zamówić, albo czemu to zamówić. I tak sobie myślałem, co by było, i jak skrócić czas w tym naszym zaufaniu, no bo to jest w ogóle hicior. Wydałem książkę Sprzedawaj Więcej razem z Kamilem już lat temu chyba 3. Na pewno wszyscy widzowie moi tej książki jeszcze nie mają, co jest dla mnie dziwne, bo strategia z tej książki, czyli jak pracować na grupach, powoduje, że poszło kilka tysięcy książek tego tytułu. Kilka tysięcy tych książek. Dzięki jednej strategii, jednej, poszło kilka tysięcy egzemplarzy tej książki. Czyli innymi słowy, jedna strategia z tej książki spowodowała, że zrobiliśmy równowartość dobrej klasy nowego samochodu. W tydzień. No bo ta książka ma premierę od tygodnia. Półtorej. I sobie myślę, Jak do was, do ciebie, o, do ciebie może, ty, do ciebie, jak do ciebie mówić, żeby skracać ten proces, w którym ja mówię o zajebistym narzędziu, ta książka, żebyś mógł mieć taki wynik jak to, żeby działo się od razu. Albo mówię, hej, w mojej ocenie, moim doświadczeniem własnym, bo sam włażę do tej zimnej wody, nie że nagrywam wideo o kimś tej zimnej wody właził, pokazuję, że mam więcej energii, lepiej się czuję, jestem taki pobudzony, energetyczny. I też to doceniam jako ojciec, no bo dziecko często w nocy nie śpi, budzi się, nie wiem, bawimy się do późna, jest malowanie farbkami o 23 czasami. I się sam dziwię, skąd ja mam tyle energii. Jak pokazuję ludziom, że energię mamy na przykład stąd, że Wim Hof, stąd, że mamy sporo sukcesów sprzedażowych, metody z tej książki na przykład, i pakiet tych elementów powoduje, że mam energię. Dużo energii. I sam się dziwię, jak dużo energii mam, biorąc pod uwagę to, że mam małą dziecinkę w domu, która jest bardzo wymagająca i to nie jest dziecko, które chodzi spać o 20. O nie. I wiecie, to jest moja rozkmina. Skoro dla mnie to działa, pokazuję to światu i nagrywam milion materiałów o tym, a ludzie dalej nie do końca mi jakby ufają, wierzą, że hej, trzeba to zamówić. Wiemy, że nie chodzi o kasę, bo to jest narzędzie, którym możesz zarabiać, więc to nieważne, ile ona by kosztowała, musisz je mieć. I to jest dla mnie fenomen. No, to jest dla mnie, takie mam rozkminy, takie mam rozkminy. I też wszystkie materiały, które was tworzę, też są materiałami darmowymi, pokazującymi kolejną strategię, że jak tworzysz darmowy content, no to ludzie wokół tego się zrzeszają, budują społeczność i nagle masz swoje plemię ludzi, którzy chcą ciebie kupować i ciebie oglądać. I to jest znowu książka Przebij się. Biblia z kategorii marketing online. Znowu, chciałbym, żeby każdy z was rozpoczął działanie w tym systemie już rok temu, 2 lata temu, żebyśmy teraz mogli mówić o tym, co jako społeczność Osmana i 100 innych społeczności, które powstały na skutek wdrożenia lekcji z tej książki, co my ciekawego możemy zrobić. Uruchomić wybory na przykład i stworzyć własny rząd. Co ty, Osman, pieprzysz? No tak to może wyglądać, nie? Chodzi o wpływ, jaki możemy mieć. A wpływ masz wtedy, gdy masz społeczność, która ci ufa, która kupuje u ciebie twoje produkty, która wykonuje akcję, o której prosisz. Nie wiem, jeżeli ja przekieruję teraz ruch na czyjąś stronę, na czyjeś konto, czyjś profil, czyjąś społeczność, no to od razu widać pyk na wykresie oglądalności zasięgów sprzedaży. Od razu. No bo jestem influencerem, czyli osobą, która wpływa na ludzi i którzy słuchają rekomendacji influencera. Więc jak proszę o coś, no to większość z Was mi w tym pomaga i idzie w kierunku, który wskazałem. I myślę sobie, czemu można nie chcieć takich rzeczy? No to ta moja myśl z lasu, że ludzie właśnie boją się odmów, ale też boją się odpowiedzialności. Znam ludzi, którzy Są w ogóle hiciory. Wdrożyli moje strategie, bo na przykład są moimi klientami indywidualnymi i przestraszyli się wyników, które zrobili. Ich wyniki były 2, 3, 4 razy większe niż to, co zakładali, ale po pracy ze mną one wskoczyły w górę, bo kilka rzeczy zmieniliśmy po drodze i oni się boją tego, jak dużo pieniędzy zarobili. I też to jest ciekawe, co sam zauważyłem, że zadawanie się z nami, z osmpower powoduje, że od razu masz więcej pieniędzy. Bo ten mindset, który rozsiewamy wokół nas, narzędzia i tak dużą liczbę wskazówek, które można wdrażać, jest tak duża, że no, po prostu masz więcej pieniędzy. Czy jesteś naszym współpracownikiem, klientem, partnerem, czy po prostu widzem. No to takie myśli. Dlaczego ludzie nie chcą wdrażać rzeczy, które na 100% ewidentnie podniosą jakość ich życia? Tutaj by się wypowiedział wielki Rafał Mazur i by powiedział, że ludzie mają to, co chcą mieć. Czyli wcale nie chcą mieć więcej, lepiej, bo też jest to odpowiedzialność. Ludzie nie potrafią sobie radzić z małą ilością pieniędzy, a jeszcze bardziej nie potrafią sobie radzić z dużą ilością pieniędzy. Jak ja mówię, że wydanie książki Feliksa Denisa spowodowało, że nasza firma rozwinęła się trzykrotnie. Trzykrotnie w ciągu jednego roku. Macie razy 3. Ty też tak możesz. W sensie weź książkę, wdróż, przerób i chodzi o zmianę postawy, bycie drapieżnikiem, a nie ofiarą i takie tam inne rzeczy, o których mówiłem w innych wideo. A ludzie dalej tego nie chcą. No. Garść przemyśleń luźnych. Enjoy. Napiszcie mi w komentarzu poniżej, czemu ludzie nie wdrażają. Albo jeszcze lepiej, powiedzcie mi w komentarzu, co sprawić, aby być lepszym takim medium, nauczycielem, mentorem, żeby ludzie, którzy moje materiały oglądają, by szybciej przystępowali do działania. Innymi słowy, żeby szybciej osiągali większe wyniki. To mnie bardzo interesuje i jeżeli to rozkminię, to raz, że będę sam miał większą sprzedaż, znacznie większą niż teraz, bo sukcesy moich widzów i klientów będą jeszcze bardziej spektakularne. No, taka myśl. Pomóżcie mi w komentarzach. Please, bardzo please.